Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, dzisiejszym już drugim na tym kanale. Na tym odcinku będą nagrody za Division Rivals, pierwsze oficjalne nagrody za Division Rivals. Także Liga siódma, udało mi się bić ligę właśnie siódmą. Najprawdopodobniej weźmiemy sobie wymienne paczki, ponieważ potrzebuję monet tak naprawdę. Znaczy mógłbym wziąć monety, ale zaryzykujmy. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrybujcie również kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Panie i panowie, ranga pierwsza, liga siódma i bierzemy, tak jak mówiłem, wymienne paczki. Ja jestem dobrej myśli, to pewnie, to może być błąd, aczkolwiek no wydaje mi się, że z racji, że jest początek FIFA, chyba warto raczej brać aktualnie rzeczy wymienne, żeby jednak, póki te karty są coś warte, trafić coś fajnego. Taki jest mój zamysł, że tak powiem. No dobra, także moi drodzy, najpierw paczka, złota paczka zawodników premium. Niestety nie ma gwarantowanego ratingu, aczkolwiek wierzę, że coś ciekawego się pojawi. Czy to jest... A, myślałem, że Davis, ale byśmy pięknie zaczęli. Kurczę, no jak już widzę Kanadę, no to mógłby być ten Alfonso. Jest też Acosta, Boadu, no nie, no ta paczka jest fatalna <laughs> niestety. Coś się zaczynam powoli bać, że chyba to był błąd, że wziąłem te paczki wymienne. No ale zobaczmy, jeszcze jest paczka, mega paczka, także zobaczmy, może jakiś inform, może jakiś coś niesamowicie potężnego. Hiszpania, napastnik, to będzie De Thomas. O matko boska, dobra, czyli to był błąd. Nie warto było niestety tym razem ryzykować, bo mamy tylko De Thomasa, który kosztuje z maksymalnie 900 monet. Może inform chociaż jest! Inform! Let's go! Dziękuję bardzo. Generalnie wydaje mi się, że wyszło chyba na jedno i to samo, jeśli chodzi o wzięcie nagród, no bo mamy te 10 tysięcy monet, mamy też parę kart wymiennych, no chyba niezły deal, no ten inform dużo uratował generalnie. Dobra, także moi drodzy, przed zagraniem jeszcze kolejnych spotkań zrobimy sobie paczkę za 25 tysięcy monet z hybryd ligowych. A nuż poleci jakiś coś ciekawego. Mamy rating 81+, więc zobaczmy, czy przebijemy to, co mieliśmy dzisiaj w nagrodach. Jest na to duża szansa. Polska górą, Piotrek Zieliński, 83, okej, no nie będę nim grał, bo już go nie wcisnę do składu. No, paczka typu bez szału, ale jest okej, jest okej. Także moi drodzy, lecimy do Division Rivals. Aktualnie skład wygląda, no tak jak w ostatnim odcinku, nic jeszcze nie zmieniałem, ale tak to właśnie się będzie prezentować. Lecimy z pierwszym meczem w siódmej lidze. Co może pójść nie tak, prawda? Co może pójść nie tak w siódmej lidze? Nie mam absolutnie pojęcia. Wojtek Szczęsny, Bremer, Mascherano. Uuu, okej, ciekawie, ciekawie. No dobra, spoko, spoko, spoko. No to lecimy.
Pa, jebnie!
Rodrigo. Uuu, pa! Pierwszy raz tracę bramkę z power shota. Okej. Dobra, Rafinha. Spinazzola wygląda przepotężnie w tej Fifie. Ale jest też Rafinha. To jest Kunia raczej, przepraszam, podobnie wyglądają. O, Bremer. Powiem wam szczerze, chyba wezmę Bremera zamiast Gomeza. Brzmi to dziwnie, aczkolwiek naprawdę bardzo chciałem tym Bremerem zagrać. Także mam już małe plany, jeśli chodzi o przyszły skład. Już na wcześniejszym odcinku wszystko będzie jasne, więc spokojnie.
Dobra, nara.
Rafinha. Okej, nie podał, dobrze, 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 nie podał. Dawaj, dawaj, czekamy. Ale on to robi, ale to naklei w nodze.
Dość.
Araujo, no nie, no taki rajdzik już robił Rafinha, no. Pięknie, nie spalił Mateusz. Kunia, no tak myślałem, tak dziwnie leciał ten strzał, aczkolwiek miałem małą nadzieję, że to może wpadnie, no ale jednak. Dobra, Rodrigo, ładnie tutaj znalazł Griezmanna. Rodrigo, oj, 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 bez karnego, Griezmann, pięknie, Ramsdale, uff. Cyk, cyk. Rafinha, uderzenie. Wojtek Szczęsny. Oj, niedobrze, niedobrze się dzieje, niedobrze się dzieje, matko boska, jak mnie to robi. Nie, ta siódma liga <laughs> wydaje mi się, że mogą być małe problemy na samym początku, bo jestem naprawdę dosyć solidnie robiony w tej siódmej lidze, ale jeszcze czas.
Jeszcze kurwa jest czas!
Pięknie, wypuszczony Felix, nie ma spalonego. Fake shot, uderzenie, to musi być bramka, piękna akcja, Kunia. Jest, mamy brameczkę, dobra, wracamy powoli do gry. Dobra, pierwsza połowa za nami, przegrywamy 1-2. No mecz jest ciężki, no widać, że to jest liga już jak na obecne standardy bardzo ciężka. No taki remisik jesteśmy w stanie ugrać. Nie wiem, czy zwycięstwo, ale myślę, że remisik jest najbardziej do ugrania, także. Dobra, Lemar, Kunia, może coś tutaj wykombinujemy. Na skrzydełku jeszcze <laughs> no, ten pieprzony Bremer. Matko, jak tu przejść tych zawodników? Aj, dupa, Lemar wbiega tutaj. 3-1. Nie, nie, nawet ruszyłem się tym Ramsdale'em. Najgorsze to, że się tym Ramsdale'em ruszyłem. Ajajaj, no ciężko, ciężko w tym meczu. Siódma liga. No, zostałem zmiażdżony w tym meczu, naprawdę. Nie jestem w stanie nic zrobić. To jest mój pierwszy mecz w siódmej lidze i ja już naprawdę się boję tego, jak to wszystko będzie wyglądało. Także no cóż, niestety zasłużona przegrana, no gość mnie absolutnie zmiażdżył, nie byłem w stanie nic zrobić. Obyśmy się odkuli w następnym meczu, bo troszkę, troszkę zabolało. Dobra, w ramach przerywnika zróbmy sobie złotą wymianę, ponieważ czemu nie? Co nam szkodzi? Pozbieramy sobie może jakiś foderek, może też trafimy coś ciekawego. Zawsze jest taki plan. No i w przyszłym odcinku już ja już mam pomysł na przyszły odcinek, nie będę wam oczywiście nic zdradzał, ale ja już wiem, co nagram na kolejny odcinek, także ja już jestem troszkę podjarany, nie ukrywam. Tymczasem złota wymiana będzie tutaj Hojbjerg, którego no mam chyba jeszcze cały czas. Ajajaj, no Hojbjerg i Ruiz Diaz. Fatalnie, bo tego Hojbjerga nie mam co z nim zrobić. No nic, poczekasz sobie Hojbjerg na jakąś godzinę 19 po prostu i tyle. Kolejny mecz, ostatni na dzisiaj w Division Rivals, musimy się odkuć, bo no nie możemy tak po dupie dostawać, no bez przesady. I mamy tutaj Mike Maignan, Kimpembe, Rudiger, Kante, oczywiście Ben Yedder, Są Maximo i Dembele. Nie, ta siódma liga to będzie fatalne. To będzie dla mnie fatalne przeżycie. Trzymajcie kciuki, ale dzisiejszy odcinek chyba nie będzie obfitował w wygrane mecze. No ale no spróbujmy. Nie no, gość ma na obronie Kimpembe i Rudigera. No przecież tak się nie robi. O nie. Brawo Ramsdale. Już się tutaj zaczyna. Już się zaczyna Dembele rozgrzewać. Środkowanie. Rudiger. No gość uderza główki na zielono. No to się dobrze czujesz? Pięknie. Dawaj Kunia. Musisz sobie dać radę z Kimpembe. Zaczekamy. Podanie, uderzenie. Dobra, próba jeszcze Felix. To miał być fake shot. Kurde, no już miałem tutaj mały pomysł, ale no coś się klei. Oho, i to będzie. Brawo Ramsdale. Proszę chłopaki. Dlaczego Varane przegrywa główkę z Dembele? Proszę o logiczne wytłumaczenie w komentarzu, bo ja w nic nie uwierzę, naprawdę. Nic nie uwierzę. Jak się aktualnie czuję w tej siódmej lidze, jakbym grał w lidze elitarnej. To jest dramat. No niestety, tak zwana dominacja genetyczna występuje w tym meczu, bo ja nie wiem w ogóle, czy oddałem strzał. Oddałem <laughs> dwa strzały, no przecież fatalnie w tej siódmej lidze jest na razie. No. Spróbujemy dalej. Ja wierzę, że w następnym odcinku będzie o wiele lepiej. Nie powiem wam jeszcze dlaczego, ale wierzę, że w następnym odcinku będzie już o wiele, wiele lepiej. I mam powody, dla których tak może być. Havertz, Ben Yedder, brawo Ramsdale, fantastyczna interwencja. Jezu, jak on czasami potrafi, jak on czasami coś wyjmie, to ja jestem cały czas w szoku. Jeśli ktoś szuka dobrego bramkarza z Premier League, to naprawdę Ramsdale zdecydowanie polecam. O nie, nie, <laughs> nie, Benek, Boże, jak dobrze uderzył na czerwono. Jak widzę, że Ben Yedder się urywa, to przecież... Ja pierdzielę. Jestem tak klepany, że ja po prostu patrzę, jak on wymienia podania. No, może jakiś celny strzał oddam, co? Ja pierdzielę. <laughs> Nie wiem, naprawdę, ja jestem w szoku, ja nie rozumiem. Najbardziej frustrujący mecz, jaki grałem do tej pory w FIFA. Wiem, że jeszcze dużo przede mną, ale to jest aktualnie zdecydowanie najbardziej frustrujący mecz w tej FIFA. Nie, nie jestem w stanie przejść Rudigera, absolutnie. To będzie 2-0. To nie może nie być 2-0. Najlepszym zawodnikiem był u nas Bellingham z oceną 7.2, także <laughs> myślę, że na tym możemy ten odcinek zakończyć. Jutro będzie coś pięknego. Powiem wam tak, jutro będzie coś pięknego na odcinku. Tyle wam powiem. No co, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.